Siemanko, witajcie. Po długiej przerwie... Nie wiem, czemu po długiej przerwie, po prostu. A dzisiaj gramy sobie w Subway Surfers. Miałem ostatnią aktualizację i coś się chyba stało, nie wiem. Nie, chyba nic. Wszystko jest w porządku. Dobrze, także zagramy sobie pierwszą grę, a później zobaczymy. Także biegniemy jakąś dziewuszką i w ogóle uciekamy przed policjantem, a tak nie wolno. Gdzie on znikł? Mamy jakąś hulajnogę. O kurde. To zdobędę tą skrzynkę. Ale trudne. Auć! Nie! Oj nie. No dobra. Teraz spróbujemy coś takiego, żeby nie dotknąć żadnego pieniążka. Spróbujemy. Mógłbym coś kupić, ale chyba zbieram na postać. Za 95 tysięcy. Dobrze, także gramy. Musimy nie zdobywać pieniążków. O nie, nie, nie. Tak, przeszedłem. 0 coin. O nie. 1. Ech, przegrałem. Nie, tu nie da się zdobyć. Także gramy normalnie. O tak. Goń mnie. <laughs> Juhu.
Jaka prędkość! Kurde, ominąłem. Auć! Nie! O nie, reklamy, zapomniałem. Dobrze, paczuszka, otwieramy i pieniążki. O tak, ile pieniędzy? Ale... Ach, dobrze. Gramy jeszcze raz. To są super buty. Juhu. Ale prędkość! Całkiem dobry jestem w tą grę. Halo. Ten policjant... O nie! Nie, hehe. Dobrze, pieniążki. 2000, dobrze. Ech, dobra. A może na tego zbierać? Dajcie znać, na kogo zbierać. Czy na tego Szczerbatka, czy na tego, co ma... <laughs> Nieważne. Nie. A może... Co? To jeszcze jest droższe. Może zapomnijmy. A może zhakuję grę. Nieważne. Czas zacząć. Czy ona siebie psika? Ale uciekajmy. To będzie teraz będzie to najdłuższy bieg w historii świata. O kurde.
Magnes superności! O kurde. To jest bardzo ciężkie. Ta gra jest super ciężka, więc docencie to. Ale trzęsą mi się ręce. O tak. Deskorolka. Auć. Szybko. Juhu! Niespodzianka. Auć. O nie, zapomniałam. Dobrze. Także to chyba już koniec będzie tego filmiku. Więc dajcie znać, czy chcecie więcej tej gry. I czy chcecie. No dobra, no to siemanko. To siema!